W punkcie szczepień w Szpitalu Wojewódzkim w Sieradzu przeciwko COVID dziewiętnaście szczepią się seniorzy siedemdziesiąt plus oraz medycy. Niestety na razie wstrzymano kolejne zapisy. Ma to związek z decyzją Ministerstwa Zdrowia o ograniczeniu dostaw szczepionek i liczbie zapisanych już osób.
Od dwudziestego piątego rozpoczęliśmy szczepienie seniorów. Seniorzy mają wyznaczany termin i godziny szczepienia. Szczepimy co piętnaście minut, natomiast do obserwacji są też pozostawiani, żebyśmy wiedzieli, jaki jest ten obraz po szczepieniu, jak się czują. Wyznaczamy konkretnie godzinę pacjentowi, dzwonimy, informujemy, ale ze względu na to, iż sami się mylą w tych godzinach, zgłaszają się też o innej porze i musimy też przyjąć. Mimo to, że szczepimy w tym czasie na przykład pierwszą dawką osoby z grupy zero, to też ta osoba, ten senior jest przyjęty jakby między tymi osobami z grupy zero, no bo nie możemy takiego człowieka odesłać.
W jakich godzinach odbywają się szczepienia dla seniorów?
Dla seniorów zrobiliśmy godzinę od dziesiątej do trzynastej piętnaście. Natomiast na portalu podaliśmy też godzinę od dziesiątej do dwunastej, tak jak to jest ta godzina dla seniorów do sklepów, gdzie wychodzą, to w tych samych godzinach też podaliśmy, że tak szczepimy.
Jak na razie wstrzymali Państwo zapisy na szczepienia.
Tak, ponieważ te pierwsze zapisy seniorów, osób z grupy osiemdziesiąt plus były od piętnastego prowadzone. Następna grupa to seniorzy powyżej siedemdziesiątego roku życia od dwudziestego drugiego i ta, te dwie grupy zapisaliśmy już ponad tysiąc osób. W ciągu jednego dnia w piątek dwudziestego drugiego zapisaliśmy siedemset osób, także jest to bardzo duża ilość osób już takich do, zdecydowanych do szczepienia. Postanowiliśmy wstrzymać te zapisy zgodnie z wytycznymi Ministerstwa Zdrowia, bo nie chcemy też takiej listy długiej oczekujących tworzyć, gdyż ci pacjenci się denerwują i nawet jak są dziś zapisani od, w odległym terminie, nie mają jeszcze terminów podanych do szczepienia, to już się denerwują, już do nas przychodzą, pytają. Dlatego bezpiecznie będzie, że po prostu uruchomimy te zapisy wtedy zgodnie z komunikatami.
Teraz pacjenci mogą zgłosić jedynie chęć zaszczepienia.
Tak, teraz pacjenci mogą na infolinię dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i tam konsultanci z tej infolinii będą oddzwaniali. To jest takie zgłoszenie, chęć szczepienia i dostaną wiadomość, jak będą te szczepienia uruchomione dla tej grupy. Jeszcze może taki komunikat powiem do Państwa, że w związku z tym, że wstrzymaliśmy te zapisy, mamy nadal czynne dwa telefony, które wcześniej podawałam, pięćset trzydzieści cztery osiemset czterdzieści cztery sześćset dziewięćdziesiąt dwa i pięćset trzydzieści jeden sześćset czterdzieści osiem pięćset osiemdziesiąt pięć i pod tym telefonem mogą Państwo uzyskać informacje, czyli można dzwonić, one są nadal czynne, mimo to, że wstrzymane są zapisy. Natomiast mam prośbę, Żeby do tego punktu szczepień, gdzie wcześniej była rejestracja, żeby przy okazji nie przychodzić się pytać, dlatego że no nie chcemy mieszać osób, które się pytają o zapisy, z osobami, które się szczepią, bo i tak ci państwo nie będą tutaj zapisani, bo dlatego, że jak mówiłam, są te zapisy wstrzymane. W związku z tym lepiej telefonicznie po prostu dopytać, odpowiemy, jak to wygląda. Są informacje na naszej stronie szpitala, są na Facebooku szpitala również umieszczone.
Seniorzy nie kryją zadowolenia z przyjęcia szczepionki.
Jak się pani czuje przed szczepieniem? I cieszy się pani, że to już?
Cieszę się, że już tak. I
Jak długo pani oczekiwała na zapisanie?
to znaczy się dwa tygodnie.
Trudno było się zapisać?
Nie, akurat nie tu do szpitala, to nie było problemów.
Myśli pani, że to oznacza troszeczkę taki bardziej powrót już do normalności, jeżeli pani się zaszczepi?
Dopiero jak drugi raz będę zaszczepiona, to już jakaś reakcja będzie.
Wtedy poczuje się pani bezpieczniej.
Tak.
Jesteśmy zadowoleni i przyszliśmy z chęcią się zaszczepić.
Długo pan oczekiwał na zapisanie?
No, może nie tak długo, nie tak długo. Tak w miarę wszystko. No,
Myśli pan, że to jest jakaś szansa na normalność?
no jest szansa jeszcze o dwadzieścia lat sobie przedłużyć życia. No.
Polecałby pan innym osobom?
Wszystkim, wszystkim, kogo spotkam, to polecam. A ile jednak ludzie są zainteresowani, zainteresowani są i chcą, chcą się szczepić.
Jak się pani czuje przed szczepieniem?
No ja się dobrze czuję, trochę stremowana, ale tak w miarę jak to przed każdym.
Nie ma żadnych obaw?
Nie.
Długo pani czekała na to, na ten moment?
No nie tak długo, tak w miarę możliwości nie tak długo, bo ja już przeszłam kowida. Bardzo łagodnie w domu i sama i łagodnie przeszłam.
Nie ma pani żadnych obaw?
Nie mam żadnych obaw, nie mam powikłań po covidzie, także
Czy zachęcałaby pani inne osoby też się zapisały?
no proponowałabym. Niech każdy skorzysta, sobie przedłuży trochę tego życia, bo to życie jest takie piękne, świat piękny.
Jak pan się czuje po szczepieniu?
Normalnie. Nie czuję w ogóle, że coś mnie boli, albo coś, no kozą siedzieć i siedzę. I siedzę.
Musi pan teraz o, poczekać chwileczkę, tak?
No nie wiem, ile tam powiedziała, że jak przejdzie tam na zegarek wejrzała i powiedziała, że mnie powie, żebym szedł. No.
A co pan sądzi o tych szczepieniach? Potrzebne są?
A no jeżeli będą efektywne, no to bardzo dobrze.
Bo oczywiście strach przed chorobą jest.
No, no zarazić się to szybko, tylko wyleczyć jest ciężko. Ale czy, czy to będzie efektowne, no to nie wiadomo.
Teraz trzy tygodnie musi pan na siebie uważać.
No ja i tak uważam, bo jestem sam, to i tak uważam na wszystko. Nie wychodzę z domu nigdzie, bo mi przynoszą trochę tu, trochę tam, jakoś idzie.
Będziemy dla Państwa na bieżąco przekazywać najważniejsze informacje związane ze szczepieniami.